Witam w krótkim filmiku. Przychodzę z informacją, jeżeli kogoś interesuje, marka Marc Antoine, Marc Antoine Barrois i zapachy Quentina Bisch'a, takie jak Ganymede sześćset osiemdziesiąt trzy, sześćset osiemdziesiąt trzy Extract. Miała być wersja Ganymede ekstraktowa. Nie wiem, co się dzieje, ale inna nowość się ukazała, która ma być dostępna dosłownie za dwa dni w Moonscent Barze, jak ustaliłam. I to jest zapach, który ma w nutach rabarbar, wetiwer i drewna. Muszę powiedzieć, że ta rabarbarowość i ta drzewno-zieloność wskazywana mnie bardzo intryguje i mam nadzieję, że mocno będzie zaznaczona faza rabarbaru. Nut nie ma dużo, e, i w tej nucie głowy głównie świeży rabarbar, e, także myślę, że to może być świetna propozycja. Ja markę bardzo lubię, rabarbar uwielbiam, także drewna również. O ile tam sandałowiec zbyt mocno nie zagra i wetiwer nie zdominuje, myślę, że będzie super.